Szanowni Państwo, bohaterem dzisiejszego odcinka jest czeremcha. U nas znajdziemy ją w dwóch odmianach. Czeremcha pospolita, ta nasza, jak również czeremcha późna, inaczej nazywana amerykańską. Słuchajcie, jeżeli chodzi o różnicę, no to jest na pewno duża różnica w smaku owoców. Jeżeli chodzi o owoce u amerykańskiej, no to one są zdecydowanie słodsze, tak? Owoce są słodsze u tej odmiany amerykańskiej. Dojrzewają w drugiej połowie, w drugiej połowie sierpnia i we wrześniu, czyli teraz. No i jest wiele mitów związanych z czeremchą i tym, czy owoce czeremchy są trujące. Na to pytanie za chwilę Wam odpowiem, myślę, że w, w miarę, w miarę prosty sposób. Warto wspomnieć jeszcze, będąc przy tej roślinie, że jest to gatunek inwazyjny.